Czeka nas dziś kawał dobrego futbolu. To już nie przelewki, faza pucharowa UEFA Champions League.
Fino alla campagna di adozione degli animali abbandonati.
Spotkanie dwóch bokserów wagi ciężkiej.
Chi vuole maggiori informazioni può rivolgersi al personale di fronte alle biglietterie.
Transmisja z San Siro wkrótce.
Teatro del match di oggi.
Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Mediolanu i zapraszamy do wspólnego oglądania tego, miejmy nadzieję, emocjonującego meczu na San Siro.
Le due squadre salvazione i giocatori di
Dzisiejszy mecz skomentujemy w duecie. Ja nazywam się Tomasz Smokowski, a obok mnie ostatnie notatki porządkuje właśnie Jacek Laskowski. Sędzia za chwilę da sygnał do rozpoczęcia pierwszego meczu 1/8 finału UEFA Champions League. Drużyna Milanu zmierzy się z Liverpoolem.
Zostało już tylko 16 najlepszych drużyn Europy, a więc rywalizacja w UEFA Champions League nabiera rumieńców. Dzisiaj pierwsze spotkanie tej rundy, które odpowie nam na wiele pytań, jakie zadawaliśmy sobie po losowaniu par 1/8. Zobaczymy, która z tych drużyn wywalczy sobie lepszą pozycję przed rewanżem.
Tecnico del Milan che ha deciso di puntare su questi 11. Con il numero 16, Mike Maignan. Con il numero 2, Davide
Jakim składem zagrają Rossoneri?
Con il numero 19,
Spójrzmy. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
con il numero 32,
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola.
con il numero
Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
56, Alexis
Oto zestawienie Liverpoolu na to spotkanie. Alisson Becker między słupkami.
per aver risposto come sempre così numerosi.
W formacji obronnej Andy Robertson wystąpi razem z Trentem Alexandrem-Arnoldem na bokach. Jako wysunięty zawodnik wystąpi dzisiaj Diogo Jota. Jordan Henderson ściąga na siebie uwagę całej obrony. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem.
W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą passę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był... Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
Rete del Liverpool con il numero 20
Milan rozpoczyna od środka. Muszą znaleźć szybką odpowiedź na tę bramkę. Olivier Giroud. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Dobrze radzi sobie z utrzymaniem przy piłce, mimo prób odbioru przez rywala. Nie utrzymuje się Milan przy piłce. Teraz dobrze, ma miejsce. Nie napracował się tutaj przy tym strzale bramkarz. Jordan Henderson. Diogo Jota. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Znowu strata, rywale przy piłce teraz. Wychodzi na pozycję. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Zobaczmy to jeszcze raz. Obrona nie upilnowała, a z takiej odległości nie można się pomylić.
ha segnato il Liverpool con il numero 20 Diogo Jota.
Bez szans na udaną interwencję.
2-0. Gramy dalej.
Si pregano i tifosi ospiti di rimanere al proprio posto al termine della partita e di non accalcarsi verso le uscite per garantire un deflusso regolare.
Virgil van Dijk. Robertson.
Grazie.
Fabinho. Wymieniają teraz sobie podania na własnej połowie. Grają na czas. Konate. Van Dijk. Diogo Jota. Uwaga! Może strzelać! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Musi to strzelić teraz! Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Ależ mu siadła teraz piłka na stopie. No ale jednak nie chciała wpaść do bramki.
Zaraz może być groźnie, obrońcy. Co teraz zrobił Alisson? Jak doszedł do tej piłki? To niesamowite! Daleko dogrywa w pole karne. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy za kwadrans. Ruszamy po przerwie. Przed nami druga połowa meczu 1/8 finału UEFA Champions League. I Thiago. I to tyle z tej akcji. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Zaraz może napytać sobie biedy tym podaniem. Dobre teraz zachowanie w obronie. Wybijają to dośrodkowanie. Olivier Giroud. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. No i po ataku zagrożenie minęło. Ładnie przeszedł rywala. Co teraz? Uwaga, będzie okazja! Virgil van Dijk zablokował ten strzał.
Sostituzione per il Milan.
W Milanie będzie zmiana. Rezerwowy gotowy do wejścia.
Con il numero 32 Tommaso
Rzut rożny, kibice próbują ich zdopingować. Wciąż przegrywają dwiema bramkami.
con il numero 12 Ante Rebic.
Jak nie teraz, to kiedy?
Rzuca w okolice 11 metra. Nic z tej akcji jednak nie będzie. Thiago musi poradzić sobie z presją rywala. A więc jednak gwizdek. Mimo zastosowania korzyści stracili piłkę.
Sostituzione per il Milan. Fuori con il numero 56 Alexis Saelemaekers.
Sędzia decyduje się więc przerwać teraz grę. Słuszna decyzja. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Dentro con il numero 30 Junior Messias.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? O, to musi wpaść! Po mistrzowsku broni teraz Maignan. Co za parada! Dośrodkowanie gdzieś na 11 metr. No to chyba musi być czerwona kartka, proszę Państwa. Strasznie to wyglądało. Co zrobi sędzia? Myślę, że bezdyskusyjnie należała się czerwona kartka. Sędzia też nie miał tu najmniejszych wątpliwości. Głupi i bardzo niebezpieczny faul.
Boiskowe rozbójnictwo. Nie ma usprawiedliwienia dla takich zagrań. Trzeba je tępić z całą surowością.
Z rzutu wolnego, krótko, do kolegi obok. I Fabinho. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Diogo Jota w dogodnej sytuacji. Niemożliwe! Nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Tak się powinno stopować ataki rywala. Robertson dostaje teraz piłkę. Postanowił strzelać. Świetnie się teraz rzucił i to wyjął. Głęboka ta centra z narożnika. Konate. Ależ poszedł na przebój. Teraz musi! Tak jest! Bramka! Tutaj już nic nie ma prawa się zmienić. Z pewnością poznaliśmy zwycięzcę meczu.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Bez trudu radzi sobie z rywalem, ale na szczęście dla tamtego obrońcy jest asekuracja. Świetnie, dobra współpraca defensywy. A zatem mamy ostatni gwizdek i w tym dwumeczu wiemy już całkiem sporo. To ekipa przyjezdna opuszcza murawę z tarczą, inkasuje.